Film, który za chwilę obejrzysz, jest częścią programu Długowieczności doktora Pokrywki.
Według Światowej Organizacji Zdrowia W H O na depresję choruje około dwieście osiemdziesiąt milionów ludzi na całym świecie. Szacuje się, że w Polsce boryka się z nią ponad jeden i dwie dziesiąte miliona osób. To poważna choroba, która sprawia, że osoba nią dotknięta czuje się przygnębiona, smutna i pozbawiona energii przez długi czas. To coś znacznie więcej niż chwilowy smutek. Depresja trwa tygodniami, miesiącami, a nawet latami i potrafi znacząco utrudniać codzienne życie. Choć depresja nie wygląda u każdej osoby tak samo, do jej najczęstszych objawów należą przewlekły smutek lub uczucie pustki, które utrzymuje się przez większość dnia, utrata zainteresowania rzeczami, które wcześniej sprawiały przyjemność, ciągłe zmęczenie i brak energii nawet po odpoczynku. Ponadto zmiany apetytu, jego utrata lub wzrost, problemy ze snem, bezsenność lub nadmierna senność, trudności z koncentracją i podejmowaniem decyzji, a także niska samoocena i poczucie bezwartościowości, poczucie winy i nadmierne obwinianie się oraz myśli rezygnacyjne. W przebiegu depresji poczucie, że wszystko jest trudne i bezsensowne, może być bardzo silne, uniemożliwiając takie z pozoru proste działania, jak wzięcie prysznica czy wstanie z łóżka. Niektóre osoby mogą odczuwać także bóle fizyczne, na przykład bóle głowy czy problemy trawienne, które nie mają innej wyraźnej przyczyny. Depresja może też objawiać się spowolnieniem ruchów i myślenia lub przeciwnie, niepokojem i ciągłą potrzebą ruchu. Skąd bierze się depresja? Przyczyny mogą być różne. Często wywołują ją trudne wydarzenia życiowe, jak utrata bliskiej osoby, rozwód czy poważne problemy zawodowe. U niektórych depresja wynika z czynników genetycznych, a więc większej podatności na zachorowanie. Dotyczy to szczególnie osób, u których w rodzinie występowała depresja. Ważną rolę odgrywają też zmiany chemiczne w mózgu, zaburzenia hormonalne, przewlekły stres czy poważne choroby fizyczne. Na rozwój depresji narażone są również bardziej osoby, które nie mają wsparcia społecznego, samotne i o niskim statusie społecznym. Depresja może kosztować życie, może dotknąć każdą osobę na każdym etapie życia, jest chorobą i jak każda inna wymaga leczenia, a osoba nią dotknięta wsparcia. Odpowiednia pomoc może przynieść ulgę i pomóc wrócić do normalnego funkcjonowania. To ważne, by nie lekceważyć objawów i w razie potrzeby zgłosić się do specjalisty. Pomocy warto szukać również wtedy, kiedy podejrzewamy depresję u bliskiej osoby. Miejsca, w których możemy szukać pomocy, to gabinety psychiatryczne, psychologiczne i psychoterapeutyczne, ośrodki interwencji kryzysowej, instytucje zajmujące się wspieraniem leczenia depresji czy przychodnia opieki zdrowotnej, do której zwykle chodzimy. Nie warto zwlekać. Szukanie pomocy to pierwszy krok w stronę powrotu do zdrowia.